Cafe Silesia z Radiem Katowice to już nasz tradycyjny, można rzec, program, spotkanie z redaktorami, z dziennikarzami tej rozgłośni radiowej, zawsze w piątek. Dziś moim gościem jest pan redaktor Cezary Orzech. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, możemy teraz porozmawiać jak pogodynek z pogodynkiem. Pan zajmuje się prognozą pogody, meteorologią w rozgłośni radiowej w Radiu Katowice, ale nie tylko. O tym drugim temacie za chwilę. Powiedział pan przed chwilą, zanim weszliśmy, że ma pan dość szczegółowe informacje pogodowe. Tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, nawet co do 2 minut można określić, kiedy nad Katowicami wyjrzy słońce.
No, parę razy się udało tak precyzyjnie określić pogodę. Łatwiej to było określić jeszcze kilka lat temu, dlatego że w ten czas stacjonował tutaj pułk myśliwski i codziennie odbywał się oblot pogody. I na podstawie informacji, które przekazywali piloci, bo zawsze odbywał się lot samolotu z dwójką pilotów, obserwatorem, meteorologiem i pilotem, tak zwana szparka. No i w ten czas, kiedy oni wykonywali okrąg nad województwem, to doskonale jeszcze widzieli z tamtej perspektywy, jak przemieszczają się chmury. Teraz też to jest możliwe, bo mamy radary, szczególnie po 97 roku, kiedy wybudowanych zostało dodatkowych kilka radarów pogodowych. Można to bardzo precyzyjnie określić.
Ale mamy też zdjęcia satelitarne, które można oglądać w czasie rzeczywistym, prawda?
No tak, to z kilkunastominutowym opóźnieniem. No i poza tym mamy doskonałą służbę meteorologiczną na lotniskach. Mamy tutaj kilka lotnisk i po zebraniu tych wszystkich informacji, kiedy przygotowuje się prognozę pogody bardzo szczegółową dla pilotów, którzy muszą wiedzieć, jak tam jest na górze, bo tam na górze jest zupełnie inaczej niż na dole. To wynika z jet streamów, takich bardzo silnych wiatrów strumieniowych i tak dalej. Jeżeli to wszystko się poskłada i się wie mniej więcej, z jaką prędkością przesuwają się chmury lub jaką prędkością przesuwa się front, jakiej jest grubości, tak jak było wczoraj, to można było precyzyjnie określić, że zacznie padać deszcz, tak jak było wczoraj, gdzieś koło godziny 6, 7 i przestanie padać gdzieś koło godziny 13, 14.
Dziś też w momencie, kiedy przekroczyło się granicę Katowic, wjechało się w to miasto, ogarnęła nas mgła. Ta mgła pewnie już opada powoli.
No, przepraszam, mgła nigdy nie opada, to jest określenie poetyckie. Mgła się unosi do góry.
Tak, tak, no, chciałem tutaj właśnie użyć tego poetyckiego określenia. Panie redaktorze, ale przed chwilą pan wymienił lotniska również. No i tak przejdźmy do tego drugiego tematu. Pan w Radio Katowice zajmuje się również lotnictwem.
Od kilkunastu lat prowadzę audycję w niedzielę o 11:45, w tej chwili o 11:45, Podniebne opowieści.
I to już jest kilkaset wydań tej audycji, gdzie staram się przybliżyć lotnictwo. Różne. I to Nie, nie, w ogóle.
Nie tylko na Śląsku.
Lotnictwo jako takie. Czyli mówię o historii lotnictwa, o dniu dzisiejszym, o ludziach lotnictwa. Z wieloma się spotykam, zapraszam do studia. No, a także sam uczestniczę w różnych imprezach lotniczych i w ten czas przekazuję relacje radiowe. Ostatnio, tak mogę się pochwalić, przyleciałem pierwszym Dreamlinerem, który trochę się teraz psuje, ale to...
No właśnie chciałem o to zapytać, czy pan już był tym szczęśliwcem, który uniósł się w powietrze Dreamlinerem?
To znaczy miałem przyjemność polecieć do Seattle, do fabryki, która jest w Everett pod Seattle. To rzeczywiście robi niesamowite wrażenie ten obiekt, bo to tak proszę sobie wyobrazić, położyć na płask 10 pałaców kultury. I to jest fabryka Boeinga mniej więcej.
Wrażenie robią fabryki samochodów, a tutaj to jest pewnie kilkukrotnie większe, no bo przecież taki <laughs> Airbus, taki Dreamliner, przepraszam, musi się gdzieś tam pomieścić.
No zdecydowanie. To znaczy się ich tam stoi w rządku kilka, a obok są robione następne samoloty. Także ten Dreamliner jest naprawdę doskonałym samolotem. Oczywiście przechodzi teraz okres dziecięcy i słyszymy co chwilę, że coś tam się popsuło, ale proszę zwrócić uwagę, nie popsuło się nic, co jest związane z nową konstrukcją samolotu. Psują się podzespoły, które były zamówione w firmach również renomowanych i te podzespoły niektóre są w innych samolotach. No ale pech jakoś prześladuje tego Dreamka. Świetny samolot, radzę, jak jeżeli ktoś będzie gdzieś kiedyś leciał i będzie miał się zastanawiać, czy poleci Dreamlinerem, czy innym typem samolotu, radzę Dreamlinerem, bo komfort jest nieporównywalny nawet do Jumbo Jeta czy najnowszych samolotów.
Panie redaktorze, i ostatnie pytanie, bo powiedział pan, że jest w rozgłośni radiowej trójwymiarowa prognoza pogody. Cóż to takiego? Trójwymiarowa, kiedy nie mamy obrazu.
Trójwymiarowa z lądu, morza i wody, <laughs> z lądu, powietrza i wody. A jeszcze wracając do historii, o na przykład tutaj przyniosłem pierwszy rozkład lotów z 29 roku, kiedy to Katowice miało więcej połączeń niż Warszawa.
No to gdybyśmy...
I pierwszy lot lotu odbył się z Katowic przez Brno do Wiednia. Mało kto o tym wie. I że udziałowcami lotu był Śląsk, Skarb Śląski.
No proszę. Panie redaktorze, jaka dziś będzie prognoza pogody dla Śląska?
Po odejściu mgieł bardzo dobra, tylko że nie będzie tak ciepło jak 2 dni temu. Nie przekroczy temperatura 21 stopni, ale 17 to jest gwarantowane i bez deszczu. Natomiast wieczorem niestety znowu mgły i jutro mogą być jeszcze bardziej ograniczające widoczność niż dzisiaj.
Które przypominamy, że poetycko opadają, ale w meteorologii unoszą się w górę.
Właściwie widzialność, bo widoczność...
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Moim Państwa gościem był Cezary Orzech, redaktor Radia Katowice.
Dziękuję bardzo.